Cześć, witajcie. Chcę Wam dzisiaj pokazać opisy, jakie wykonuję w rozdzielni i, i na gniazdkach i włącznikach światła na tej właśnie hali, której tutaj wykonywałem. I co? Zacznijmy sobie może od, od tego, że tu jest wyłącznik główny i warto jest opisać, że jest to wyłącznik główny. Nie, nie każdy musi o tym wiedzieć. Zabezpieczenie ogranicznika i ogranicznik przepięć. I napisałem sobie od razu, jakie bezpieczniki są założone do zabezpieczenia ogranicznika G G trzydzieści pięć amper. Tutaj mamy, może nie, może tutaj mamy bloki rozdzielcze L jeden, L dwa, L trzy, N P E, też wszystko jasne. Tutaj mamy oprócz opisów, które widzicie tutaj u góry, prawda, oświetlenie hali i tutaj mamy gniazda i nagrzewnicę i tak dalej, i tak dalej, i różnicówka do tego. Ja sobie to opisuję tak, że na początku tutaj widzicie jest y, napisane F dwa, jest to różnicówka i tutaj są bezpieczniki, które przynależą do właśnie tej różnicówki i są on, one opisane jako F dwa jeden, F dwa dwa, trzy, cztery i pięć, prawda? I przewody neutralne są połączone tutaj na takim małym bloku rozdzielczym właśnie z tego zespołu. Tak samo jest, tak samo jest tutaj kolejna różnicówka i tak samo tutaj jest kolejna. F cztery, tu jest F trzy, N jest napisany, który jest do trójki, N do czwórki i N do piątki, które znajduje się tutaj, prawda? I tak jest to opisane. Tutaj są gniazda trójfazowe, zestawy gniazd trójfazowych. Jest ich sześć. Opisałem je jako Z jeden, Z dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, prawda? I teraz Wam pokażę, jak to się odnosi do, do tego, co jest opisane na gniazdach. Na przykład tutaj mamy gniazdo dwieście trzydzieści woltów, hala obwód pierwszy, prawda? I mamy tutaj F dwa dwa. A nasza rozdzielnica jeszcze, Wam pokażę, nazywa się T jeden. Ja tak ją sobie opisałem, to jest taki po prostu mój opis. I co? I mamy właśnie, chciałem Wam pokazać tutaj F dwa dwa, jest to gniazdo, które znajduje się na przykład tutaj. I na tym gnieździe, skąd, skąd my wiemy, że to jest to gniazdo? A stąd, że tu mamy naklejkę i mamy napisane T jeden, czyli yy, że zasilany jest z rozdzielnicy T jeden i bezpiecznik F dwa dwa przynależy do tego właśnie gniazda. Oświetlenie mamy tutaj tak samo T jeden F pięć jeden. Czyli jeżeli wyłączymy sobie tutaj F F pięć jeden, F pięć jeden, to znaczy się, że nam yy, znika napięcie z tego właśnie wyłącznika światła. Yy, nic co, jeszcze na hali mogę Wam pokazać tutaj. No może tutaj jest tak, tu jest no, na przykład T jeden F dwa jeden, bo jest w miarę blisko, to Wam pokażę. F dwa jeden to jest tutaj. I pójdziemy dalej, zobaczymy co, co jest dalej. Tutaj mamy na przykład y, zestaw, zestaw numer, numer jeden. On ma w sobie tutaj już y, zabezpieczenia pod ten zestaw, ale rozłącznik jest w rozdzielni i jest on opisany jako Z jeden. Więc jeżeli tam wyłączamy Z jeden, napięcie z tego zestawu nam znika. I tak samo jest z innymi zestawami. To jest Z dwa, które jest tutaj napisane. Z trzy. Tam mamy Z cztery, Z pięć i Z sześć. Tutaj mamy włącznik światła i też mamy obwód kolejny. F cztery jeden, a tu mamy F dwa trzy. Tak to wygląda. Tak to właśnie wygląda w tym momencie. Więc yy, pokażę Wam jeszcze pomieszczenia biurowe, jak to tam wygląda, jak to jest tutaj opisane. Tutaj mamy y, światło, światło F trzy jeden, tutaj akurat są pomieszczenia biurowe. F cztery trzy, czyli wyłączamy bezpiecznik F cztery trzy, brakuje nam tutaj napięcia. Tu mamy F cztery cztery pod boiler, osobny obwód. Tu mamy szatnia, gniazdka F cztery dwa, tam jest też F cztery dwa. Później mamy pomieszczenie biurowe F trzy jeden i tu mamy jeden obwód F trzy trzy, tu mamy też trzy trzy i trzy trzy i tu mamy drugi obwód F trzy dwa, trzy dwa i tam też mamy trzy dwa, prawda? Tam mamy kolejny obwód pod, yy, pod szafę rakową i yy, no, ewentualnie tam jakieś zasilanie tej szafy rakowej. Także tak to wygląda. A tu mamy a tu mamy piec gazowy F pięć dwa i tutaj mamy aneksy kuchenne F pięć trzy.
Czyli wszystko jest w sumie jasne. Jest wszystko wyraźnie napisane, opisane, co, gdzie, jak, do czego. Więc yy, tak to właśnie wygląda z mojej strony. Mm. No i co wam mogę powiedzieć więcej? Odkurzyłem halę. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem, czyli odkurzyłem tą halę i myślę, że jest to taki mój gratis na koniec tej roboty tutaj, że odkurzyłem to i, i mi się nic nie stało z tego powodu, a myślę, że, yy, że może ktoś to kiedyś doceni. Yy, no i tak to wygląda, więc yy, możecie sobie jeszcze spojrzeć ostatni raz w całości na tą rozdzielnię i, i tak właśnie. To nic, tyle wam chciałem pokazać w tym filmie, jak ja to robię. Możecie napisać w komentarzach, jak, jak wy opisujecie swoje rozdzielnie tego typu. I, bo mówię, to w domach akurat ja nie stosuję takich opisów jak tutaj, czyli drukareczką, tylko normalnie robię kartki. Zresztą no, pokazywałem to już na jednym z filmów, jak chcecie, to znajdziecie, jak ja robię opisy w domach, jak to jest tam rozwiązane. Dobra, to nic, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. A to jest ta drukareczka, której ja używam, najprostsze, najprostsza drukarka Dymo. No nie wiem, czy są prostsze, ale, ale ta jest no naprawdę spoko i do właśnie takich, do właśnie takich opisów jest yy, najlepsza.